No, daj łapę, cześć. Bez zbędnych wstępów witam na kanale Rolnik Szuka. Witamy z Brutusem i działamy. Zaczynamy od problemu, jakim jest spasowanie tej ramki z lampą. Przedwczoraj zdemontowałem lampę, tą górną, którą chcę podmienić w Zetorze. Widzicie, że jest tu ten element oryginalny. Już to rozkręciłem. I plan był taki, żeby yy, zmieścić... No właśnie, rozładowana suwmiarka. Ja to mierzyłem wcześniej bez rozkręcania. Ta lampa była ciągle w środku i ten pomiar mi się wydaje, że to zaważyło o tym, że teraz nie będzie mi to pasować. sto dziesięć siedemdziesiąt pięć. sto dziesięć siedemdziesiąt pięć, czyli nawet bliżej jedenastu. A lampa, którą już tu wyciągałem, ale włożyłem z powrotem, miała mieć sto dziesięć. W specyfikacji tak było. No właśnie, a jest sto szesnaście. Chciałem, żeby ta lampa weszła mi tutaj w środek. Miałbym idealnie spasowane. Tu było sto dziesięć, tu sto dziesięć. Ewentualne przyszlifowanie i weszłoby mi to. A teraz pomysł jest na to, żeby mocować ją w ten sposób. Czyli tak, żeby ona weszła mi i ładnie tutaj się wylicowała, co też dałoby szczelność. Z tym, że oczywiście przeszkadza mi ten uchwyt. Chyba go spiłujemy całkowicie i wykorzystamy te śrubki do naprężenia w tej obudowie. Wyjedziemy, będzie lepiej widać. Tutaj jest trochę ciemniej, jak to w pomieszczeniu. Ja wolę robić na zewnątrz. Jeżeli jest pogoda, to odpalimy sobie sprzęt. Nie był odpalany z tydzień, dwa. Był coś to tak zapalany na chwilę wtedy, bo robiliśmy światła przy przyczepie i chcieliśmy wszystko dobrze sprawdzić. Spróbujemy zapalić. O, elektromagnes. Zdarza mu się coraz częściej nie załapać. No. Niech trochę pochodzi. A my idziemy.
Bo też dużym problemem właśnie, no w moim Zetorze, nie wiem czy w innych też, ale jest ta kostka, która z tą żarówką R dwa, chyba R dwa tutaj są, e, no ma problemy z łącznością, bo przewodzenie tutaj tych styków to jest naprawdę no coś trudnego do opanowania. Te styki podejrzewam, że są już przegrzane i też taki jest z tym problem. No raz łączyło, raz nie łączyło, już troszeczkę mnie to denerwowało. Miałem po prostu e, zamontować tutaj konkretne wsówki, to polutować. E, ale koncepcja w ogóle się zmienia, jeżeli uda nam się zamontować tutaj tę lampę, a mam nadzieję, że do tego dojdzie, to podłączymy to na hermetyczne super sile. Jeszcze tylko spojrzę, spojrzę jaką, jaki prąd mogą przesyłać te super sile, bo one styków to nie mają akurat bardzo jakichś grubych, ale myślę, że te dwa ampery, bo tutaj jest dwadzieścia cztery waty na dwanaście woltów, daje nam dwa ampery obciążenia, to, no to spokojnie sobie da radę. Na taką głębokość nie będzie wystawać poza kratkę, bo oczywiście tutaj jeszcze przychodzi kratka, jak fabryka, tylko trzeba spiłować ten dół. A, no i zanim spiłujemy, to może sprawdźmy, czy w ogóle ta lampa świeci. Gasimy. Trochę sobie pochodził. O, Brutus czekał na efekty pracy. Można powiedzieć, że każdej zimy coś się dzieje przy Zetorze, bo e, jakieś tam pierwsze odcinki Zetorem to chyba naprawa nagrzewnicy, e, montaż, a, montaż telewizji w Zetorze, mm, później było montowanie przekaźników, przekaźników, ale nie, tego chyba nie nagrywałem, tylko pokazywałem, jeśli chodzi o światła, żeby stacyjka się nie grzała, jest wszystko przez przekaźniki i światła i mijania, i światła e, drogowe, długie. Dobra, to mam taki przewód, którego bardzo często używam. Z żabkami. O, żabkami sobie złapiemy gdzieś przy ciągniku dwanaście woltów. A tutaj podłączymy się pod lampę i sprawdzimy, czy ta lampa jest sprawna, zanim zaczniemy ją niszczyć, bo jak przeszlifujemy, no to ta gwarancja na pewno nam już ucieknie. Ale myślę, że to są dość dobre lampy i nie ma się czego bać, że one e, gdzieś tam siądą po jakimś czasie. Ale myślę, że warto sprawdzić teraz, czy one jako nowe są ok. Tak i tak. Ła. Pięknie. To nie ma jakiejś, e, jakiejś ogromnej ilości lumenów. No nie chciałem tutaj wyrzucać nie wiadomo ile pieniędzy na lampę. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt, prawie dwa tysiące lumenów. Światło rozproszone, sześćdziesiąt stopni świecenia. Ja też zastanawiałem się, czy właśnie, czy mm, gdzieś to wąs, wąski strumień światła, czy jednak rozproszony. No ale wziąłem rozproszone, nie kombinowałem, nie testowałem, nie próbowałem.
Myślę, że i tak dość rzadko będziemy używać tych lamp na górze, ale chciałbym, żeby to po prostu w każdej chwili działało i w każdej chwili można było ich użyć, a nie, że coś tam nie łączy z tą lampą. Eee, czy też po prostu no, one tak świecą, że tak naprawdę to za wiele nie dawały te R dwa. Odbłyśniki pewnie i tak dalej, gdyby było wszystko nowe, też by inaczej działało. A technologia L E D jednak wypiera, wypiera. Chciałoby się mieć oryginalne, ale wszystko, ale, ale no już załóżmy te L E D, niech będą L E D. Jak widzicie, wyszlifowałem, zniknął ten uchwyt. No na pewno trzeba będzie jeszcze tutaj to dopracować. Ostatecznie oczywiście to pomalujemy, choć i tak nie będzie tego widać, ale niech będzie pomalowane. Ten uchwyt też będzie zapewne malowany, żeby to nie korodowało. Jest to jeszcze nieskończony uchwyt. Myślę nad tym właśnie, jak, jak to przymocować. Wstępnie skonstruowałem taki element, który właśnie będzie wypierał mi ten, tę ramkę. Będzie ona tutaj e, przykręcona na te śruby piątki. Za chwileczkę wywiercę dziurki i jeden uchwyt taki tutaj już zamocuję, drugi tutaj zrobimy e, troszeczkę dalej. Mamy cztery otwory do wykorzystania, więc dobrze e, wyprzemy i będzie to wyglądać. Dookoła jest dość szczelnie i o to, i o to chodziło, żeby to wszystko ładnie się zeszło. Na mojej twarzy już gości uśmiech, ponieważ fajnie się trzyma już lampa w obudowie. Co prawda jest dopiero jeden uchwyt, ale jak widzicie, trzyma się. Trzyma się, mamy to zblokowane w ten sposób. Tutaj podparte. Jeszcze do podgięcia te uchwyty, żeby równolegle dolegały i dociskały, ale skoro teraz już tak fajnie się trzyma, to jak założę tutaj drugą, to na pewno, na pewno będzie już super. Ale wciska się. Czekaj, czy się przekręci. Przekręciło się. Idealnie.
Pięknie. Mam kratkę, nie będę jej na razie przykręcał, przymierzę sobie tylko. No i widzicie, że pięknie to tutaj się komponuje. Praktycznie nie wystaje. Tutaj tylko ten daszek jest troszeczkę dłuższy. Tylko jeszcze sporo pracy przed nami. Widzimy, jak świeci stara i jak świeci ta. Nie wiem, czy wiecie, na jakiej zasadzie uszczelnione są supersile. Eee, pokażę wam to. Widzicie, ta gumka musi być dociśnięta przez tę część łapiącą za kabel, dzięki czemu wsuniemy cały pin z tą gumką i ona nam pięknie uszczelni. Eee, żaden syf nie będzie się dostawał do środka i tutaj pin również połączony z drugą częścią e, tej kostki będzie hermetycznie zamknięty, więc to będzie, to będzie po prostu trwałe. Postanowiłem, że zrobię tego super seala, zrobiłem. Jak widzicie, mam już hermetyczne połączenie, wtyczka jest. E, kawałki kabelków zastosowałem w niego, ponieważ czułem, że miałbym problem z tymi sztywnymi, grubszymi kablami i zarobieniem pinów. Ta grubość tutaj jest naprawdę, naprawdę odpowiednia moim zdaniem i wystarczy nawet kiedyś w przyszłości na przykład do mocniejszej lampy LEDowej, gdyby te były za słabe lub coś by się z nimi stało i trzeba byłoby wymienić. Po prostu te kawałki przewodów połączę z tymi oryginalnymi, połączę je za pomocą takich koszulek, koszulek termokurczliwych z klejem i cyną, czyli będzie tak naprawdę to polutowane, będzie to e, też bardzo, bardzo trwale i dobrze połączone, a będę miał wtyczkę i w każdej chwili będę mógł sobie podmienić lampy, e, no czy też rozłączać je w przypadku jakiegoś rozbierania dachu, czy coś w tym stylu. Do skurczenia termokurczliwej koszulki z cyną i klejem użyjemy takiej stacji na gorące powietrze. Stacja lutownicza to jest e, i taka stacja hot air, której używam do spawania plastiku. E, tutaj mam różne dysze i sobie różne rzeczy czasami można pospawać, ale też dobrze właśnie jest rozpuścić cynę w tej koszulce termokurczliwej, no bo można sobie ustawić dużą temperaturę i, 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 i dobrze po prostu skurczyć zapalniczką, czy też jakąś tam żarową, czy na gaz. E, łatwo można opalić e, i troszeczkę przypalić koszulkę tą stacją, zawsze pięknie się to wszystko robi. E, I tutaj te kabelki będziemy łączyć. Obetniemy stare.
Zakończenia. Tutaj no fabrycznie było tak, że wychodzą e, masowe dwa przewody i one są tutaj połączone. Więc tak tutaj fabrycznie zostawimy. No przez to też miałbym duży problem, żeby tego Super Seala tutaj zarobić. A tak pięknie wszystko polutujemy, zakoszulkujemy. Udało się ładnie nasunąć cynę w miejsce łączenia. Tutaj troszeczkę dłużej zostawiłem ten skręcony przewód, ale e, pomiędzy przewodami po środku idealnie mam już cynę. Tak więc, tak więc wyłączyłem sobie prąd. Już włączam. Te rurki są super pod tym względem właśnie, że nie tylko lutują, ale również mają klej z obydwu stron i przewód dobrze zgrzewają i dodatkowo kleją, że on się tam nie później przy, przy przyciągnięciu nie rozerwie. O, a stacja na gorące powietrze też nam super z każdej strony dojdzie. Mamy dość dużą rurkę, e, dość dużą, grubą rurkę, a cienki przewód z tej strony, ale te, te, te rurki się bardzo dobrze kurczą mocno i, i klej się teraz rozpuszcza. Najpierw rozpuszczam sobie klej. Jak się nie rozpuści najpierw kleju, tylko jedzie się cyną, rozpuszcza się cynę, to cyna potrafi wypłynąć poza, poza tę rurkę. A jak już się klej yy, obleje dookoła, to nie ma prawa później ta cyna wyskoczyć, tylko fajnie lutuje w środku przewód. Mam ustawione czterysta stopni. Z tego co pamiętam gdzieś tam ze szkoły, to w dwustu, dwustu iluś stopniach cyna się topi. Nasuwamy rurkę. Rurkę. O. Sprawdziłem i Super Seal półtora yy, może przesyłać prąd yy, o natężeniu trzynastu amper. Aż się zdziwiłem, nie wiem do końca, czy jest to prawdziwa informacja, po prostu szybko w Google wpisałem i taką daną gdzieś tam spotkałem. Myślę, że te dwa ampery to naprawdę nie jest dużo. No tutaj ktoś ocenił na trzynaście, nie wiem, czy to jest gdzieś z parametrów technicznych, z, z karty technicznej, czy po prostu ktoś sobie tak napisał, ale skoro napisał trzynaście, to znaczy, że no mogą przenosić duże obciążenia, więc tutaj te dwa ampery na pewno im krzywdy nie zrobią. Montujemy kolejną wtyczkę do drugiej lampy. Pięknie kostkę skonstruowaną. Do kolejnej lampy, tutaj jeszcze nie poszlifowane nic. Chcę zrobić te lutowania na dachu, żeby tam już posprzątać. Na spokojnie sobie tutaj to zeszlifuję.
Ktoś by powiedział, że takie założenie, przełożenie, zmiana lamp, a to chwila pracy, coś tam się wykombinuje, coś się przyspawa, coś się przyklei, chwila, moment i, i zrobione. Ale to nie do końca. Jeśli chce się coś dobrze zrobić, to nawet naj, najbardziej błaha, wydająca się na pierwszy rzut oka sprawa e, może doprowadzić do wielogodzinnej pracy. Ja tak zwykle mam, że jak za coś się biorę, to niestety chcę coś, to zrobić dobrze i, i schodzi czasu. Dobrze. Tutaj się śrubki tylko luzuje, przekręcamy i zaraz lampa będzie nasza. To jest świetnie wymyślone. Czeska myśl techniczna. O, i mamy tę nieszczęsną kostkę. Jak widzicie, tak samo jak mówiłem, że fabrycznie tam, tak tutaj fabrycznie są dwa przewody masowe doprowadzone. Ja te kostki wyrzucę, bo no z ich przewodzeniem jest naprawdę kłopot. Tutaj zobaczcie, fabryczna lampa złożona z tą ramką. Tutaj są e, regulacyjne śruby. Oryginał mógł mieć regulację. Niestety nasza już nie będzie miała regulacji, chociaż jeśli będzie tego wymagać, to również nad tym pomyślimy, żeby można było ją regulować. Sprawdzimy to wieczorem, już się robi zmrok, więc będziemy e, testować, jak one świecą. No ale musimy na razie zdemontować to stare, przygotować kolejną lampę ledową, czyli ją obciąć, odpowiednio do, doszlifować e, i mocowanie również takie prowizoryczne zrobimy, żeby można było wstawić i zobaczyć, jak te światła świecą. Tutaj nie musi być od tej strony idealnie, a tu od czoła, od dołu już jest super. Myślę, że już jest idealnie i można zakładać. Oczywiście wcześniej wszystko pomalujemy, ale najpierw złożymy próbnie. Niestety GoPro słabo sobie radzi w ciemnościach i pewnie nie widać tego efektu, ale naprawdę świecą fajnie. Walą. Zupełnie inny widok niż na tych światłach dolnych. I tak ostatecznie wyszły mocowania. Lampy w miejscach, gdzie było szlifowane, podmalowane. No i te uchwyty też pomalowane, żeby nie rdzewiało. No i ostateczny montaż teraz do ciągnika.
Modernizacja zakończona, mamy ledy, pięknie się świecą, można pracować w nocy. W każdej chwili będzie można sobie uruchomić w ten sposób lampy na dachu.